Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj rozpoczynamy od bałaganu na stole, ale nie będę tutaj za bardzo sprzątał, ponieważ za chwilę zrobimy jeszcze większy bałagan. Przede mną i przed Wami Bosch. Dzisiaj seria niebieska, czyli Bosch Professional i znowu wiertarka, tym razem dwunastowoltowa, oznaczenie G S R dwanaście V trzydzieści pięć. Opakowania L-Box myślę, że już znacie. A co w środku? Już Wam pokazuję. Zawartość opakowania. Instrukcje. Instrukcja oryginalna, dobra, jest język polski. I mamy ładowarkę. Troszeczkę inną niż ja już mam u siebie. Nawet na ścianie, jak patrzę, taka trójkątna była. Tym razem jest w innym kształcie. Mamy możliwość nawinięcia tutaj u góry przewodu. Jest to ładowarka sześćdziesięciowatowa i również ma tutaj te miejsca do zamocowania na ścianie. Są one w bok, więc wyciąganie i wkładanie baterii nie będzie tutaj problemem. Ta ładowarka nie będzie spadała Wam ze ściany. Mamy naszą wiertarkę, mamy jeszcze drugi akumulator i mamy tutaj takie dwa elementy, o których zaraz Wam opowiem. Robię tylko miejsce na stole i już działamy. Tutaj mamy klips do paska, który zaraz sobie zamocuję, chyba że mamy tutaj, słuchajcie, dwie opcje. Mamy klips lub magazynek nabity. Takie maleństwo, takie maleństwo, które mocno możemy zamocować tutaj z tyłu. Zamiast klipsa, czyli albo klips, albo ten plastikowy element na cztery bity. Dobra, to sobie zaraz zdecydujemy, co założymy. I tutaj jest ta nasza mała wiertarka, ale nie dajcie się zwieść, bo jest to wiertarka, która ma całkiem sporą moc. Maksymalny moment obrotowy to trzydzieści pięć niutonometrów. I słuchajcie, z akumulatorem, który tutaj jest założony, tutaj jest dwanaście wolt, trzy amperogodziny. To maleństwo waży dziewięćset, bodajże pięć czy dziewięćset siedem gramów. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo kompaktowa, lekka wiertarka. Kolejną rzeczą, dobrze, tutaj jeszcze powiem tylko, że były dwa akumulatory. To odstawiam. Kolejną rzeczą będzie Mówię, że jest kompaktowa i naprawdę jest kompaktowa. Od końca do początku uchwytu wiertarskiego sto pięćdziesiąt dwa do stu pięćdziesięciu trzech milimetrów, więc jest naprawdę bardzo, bardzo malutka. Uchwyt wiertarski do dziesięciu milimetrów. Jest oczywiście sprzęgło. Mamy dwadzieścia stopni sprzęgła plus ostatni stopień oznaczony wiertłem, czyli wtedy mamy działanie bez sprzęgła. I co również dla mnie zawsze ważne w wiertarkach czy we wkrętarkach, bardzo, bardzo precyzyjna kontrola prędkości. Tutaj ten uchwyt, uchwyt, sorry, ten spust jest, ma duży zakres, przez co na tym pierwszym biegu faktycznie, faktycznie jestem w stanie wiercić bardzo. Obra-, obroty mogą być bardzo wolne, no albo na maksa. Jeśli chodzi o prędkości obrotowe, mamy tutaj dwa biegi, duży przełącznik dwupozycyjny u góry, dwa biegi od zera do czterystu sześćdziesięciu obrotów na minutę i drugi bieg do tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Zmiana prędkości obrotowej tradycyjnie. Tutaj przełączamy. Myślę, że bardziej ergonomicznego miejsca wymyślić nie można. No i oczywiście silnik bezszczotkowy gwarantuje Wam długą żywotność, bezproblemową pracę. Nie ma tutaj już żadnej, żadnej wymiany szczotek, które były kiedyś. Jeśli chodzi o akumulatory, ponieważ są różne, są też z takimi stopkami poziomymi, poziomymi. Ja mam tylko w tej formie. Kiedy postawimy stabilnie, jest ok, ale kiedy założymy oczywiście jakieś, nie wiem, no spróbuję tutaj dwa, no, o, to będzie za dużo. Zobaczmy, dziesięć milimetrów. No to mu-, musicie pamiętać o tym, że wtedy już poleci to do przodu. Mamy odbojniki, więc możemy to położyć i nie bać się, że nam to gdzieś odfrunie wtedy. Czerwone chciałem powiedzieć. Czerwone miejsca to są te miejsca, gdzie możemy operować. Niebieski plastik, twardy, tworzywo, to jest, myślę, że też już wszystkim znajome z serii Boscha. I czarne elementy to już jest guma. Również tutaj mamy taki soft grip, miękka okładzina antypoślizgowa. Generalnie sam uchwyt taki pistoletowy jak najbardziej pasuje. Plus tam mówię, naprawdę Bardzo mała waga, jak na taką wiertarkę. To robi wrażenie. Dobrze, tutaj mamy tą klapkę, o której powiedziałem, że możemy sobie to zdjąć i założyć, więc przy takiej malutkiej wiertarce musicie zdecydować, czy, czy będziecie używać to częściej jako wiertarka i wtedy założycie sobie ten klip z tyłu, czy też będzie służyć Wam jako wkrętarka i wtedy ładujecie ten magazynek. Dobra. Oczywiście mówię, że może to być również, jest to wiertarka, ale żaden problem, żeby pracować tym jako wkrętarka. Czy bit złapiecie bezpośrednio w uchwycie tu wiertarskim, ale jest to średni pomysł, ponieważ zawsze ten bit możecie wepchnąć w szczęki, więc tu na pewno polecanym przeze mnie też sposobem będzie raczej korzystanie z uchwytów na bit, tych, tych szybkozłączek. I co tutaj? Może zaczniemy sobie, kilka testów wykonamy. E, kilka testów. No mam tutaj, nie wiem, kilka wkrętów takich tradycyjnych dla mnie w pracy, e, czyli cztery razy siedemdziesiąt, pięć razy pięć razy dziewięćdziesiąt i sześć razy sto. O, tutaj akurat pasuje. Lecimy. Drugi bieg, nie ma sprawy. No i tutaj te prawie dwa tysiące obrotów, tak? tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów to, to jest sporo. I to sprzęgło również robi tutaj robotę, bo jeśli nastawię na przykład na, na te początkowe pozycje, no tutaj na przykład na jeden, to jestem, słuchajcie, w stanie leciutko chwycić palcami i już to będzie sprzęgło nam przeskakiwać. Więc bardzo precyzyjnie jestem w stanie ustawić głębokość chowania łba śruby w materiale. No spróbuję. Spróbuję ustawić tak, żeby dam na piątkę. Troszeczkę mocniej. sześć, siedem i nowy odwiert, nowe, nowe wkręcanie. Zobaczymy. Prawie. osiem. Dobra. Na dziewiątce będzie idealnie. No. I o to chodzi. Dobra. Coś większego to dziesięć, dziewięć razy pięćdziesiąt. E, tak, dziewięć razy pięćdziesiąt. W większości sytuacji raczej już stosuję torksy. dziewięć razy pięćdziesiąt. Tutaj zrobimy już na, na maksa.
To jest drugi bieg, przypominam. Więc naprawdę szybko wchodzimy. I yy, to jest szóstka razy sto. Dam na pierwszy bieg, jeszcze możemy to dokręcić, jeśli bym chciał, chociaż tak już jest łeb schowany. Bez problemu, bez problemu, więc jak widzicie, do... mógłbym wziąć jeszcze większe jakieś wkręty ciesielskie, ale to nie jest sprzęt do tego. To co? Produkcja wiórów, nie ma sprawy. Chwycimy tylko sobie tutaj e, tą belkę. Jeśli chodzi o maksymalne średnice wier- wierteł, które tutaj producent e, zawiera w instrukcji, do trzydziestu dwóch milimetrów w drewnie, do dziesięciu milimetrów w stali. Weźmy sobie, no to weźmy sobie tutaj może e, porządny setnik. E, to jest trzydziestka. Do bardzo czystych otworów. E, tutaj mam sosnę, okulary na nos oczywiście, tradycyjnie. I lecimy. Jest to wiertło z żądłem. To jest wiertło, które nie boi się dużych prędkości, więc możemy tutaj na drugim biegu jechać. I lecimy. Super czyste, ponieważ jest to naprawdę wysokiej klasy wiertło. Weźmy troszeczkę więcej. trzydzieści pięć milimetrów, bo zauważcie, tutaj na początku się ono ślizgało. Tutaj jest uchwyt cylindryczny, tutaj jest cylindryczny, ale jest ścięty, więc przy tym to jest bardziej wiertło właśnie do, do uchwytów takich jak tutaj. Drugi bieg, no i lecimy. Zobaczmy tutaj. Trochę już się stawia. Dobra, pierwszy bieg. Uuu, przesadziłem. Spada wiertło. Dobrze, jedziemy tu. Jak więc widzicie, trzydzieści pięć niutonometrów jest wystarczające, żeby pracować nawet tak agresywnie. Lećmy dalej, lećmy dalej. Może takie. Jest bardzo wymagającym wiertłem. To Wam od razu mówię.
Już sobie to mocniej chwytamy i lecimy. Idzie. Słyszycie, jakie dźwięki? Naprawdę to jest bardzo agresywne wiertło. Zobaczcie na, na tą spiralę. Inaczej będzie się wierciło wiertłami takimi typowymi do drewna. Weźmy sobie tutaj na przykład dychę spiralną. Wiertło szlifowane z prowadzeniem. Druga prędkość, jedziemy. Pierwszy bieg, drugi. Ok. To weźmy jeszcze może wiertło spiralne, takie, taki typowy świder. To jest dycha, to jest dwanaście, to jest dziesięć. I tutaj myślę, że nie powinno być problemu. Drugi bieg. I wchodzimy w materiał gdzieś z boku. Praktycznie bez żadnego wysiłku. Tutaj jest jeszcze trzydiodowy wskaźnik naładowania baterii. Będziecie widzieć, kiedy będzie wymagana zmiana. I jest jeszcze jedna bardzo fajna funkcja, o której muszę wspomnieć. Widzicie, tutaj jest oczywiście dioda L E D, która sobie teraz świeci. Zgasła. I zobaczcie, przed uruchomieniem silnika mogę zapalić sobie tą diodę, doświetlić miejsce pracy i używać praktycznie bez uruchomienia, praktycznie jako, jako latarkę. Ale co najważniejsze też, kiedy uruchomię wiertarkę i puszczę spust, dioda nadal świeci, doświetla nam to miejsce. To nie jest tak, że wiercicie i musicie trzymać wiertarkę spust włączony, żeby świecić sobie na to miejsce pracy. To też jest bardzo fajna funkcja. Mówię, generalnie, słuchajcie, Spójrzcie na stronę na przykład Boscha, że tych wiertarek czy wkrętarek sukcesywnie dochodzi. Praktycznie myślę, że co roku dochodzą kolejne modele i one faktycznie się rozwijają. To nie jest tak, że wychodzi jakiś produkt i on już jest po prostu idealny i się tego nie rusza, tylko faktycznie jest tak, że on się rozwija również poprzez wasze uwagi, uwagi z zwykłych użytkowników. Podsumowując króciutko, bardzo kompaktowa wiertarka od zera do uchwyt wiertarski od zera do dziesięciu milimetrów, zasilanie dwanaście woltów, trzydzieści pięć niutonometrów, dwie prędkości, dwadzieścia jeden pozycji sprzęgła. Bardzo, bardzo fajny sprzęt do pracy. Dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję za Waszą aktywność. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Link tradycyjnie w opisie filmu. Na razie.